Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj propozycja obiadowa. Przygotujemy sobie kurczaka z pieczarkami. Jest to przepis ze wspólnoty. Jeżeli jesteście ciekawi, jak on wyjdzie, zapraszam do dzisiejszego odcinka.
Do przygotowania kurczaka potrzebujemy dwa pojedyncze filety z kurczaka, łyżeczka kurkumy, łyżeczka słodkiej papryki, jedna szczypta ostrej papryki, sto pięćdziesiąt gramów pieczarek, sześćdziesiąt gramów cebuli, sto siedemdziesiąt gramów bulionu drobiowego, jedna łyżka posiekanego koperku, sto trzydzieści gramów śmietany trzydziestki albo osiemnastki, trzydzieści gramów oleju, jedna łyżka masła, jedna łyżka mąki pszennej oraz sól i pieprz. Czas przyrządzania piętnaście minut, łączny czas trzydzieści minut, czyli szybki przepis, oceniany jako łatwy, pochodzi ze wspólnoty, wyjdzie z tego cztery porcje dania. Rozpoczynamy gotowanie. Wskazówka, że nie jest to oficjalny przepis. Na początek wlewamy olej dwadzieścia gramów, dwa kurczaka czyścimy z błonek, kroimy na kawałki około pięć centymetrów. Ja już kurczaka sobie oczyściłam. U mnie jest dzisiaj jeden filet, dlatego że mam taki dosyć duży. Nie ma też wagi napisanej dwa to dwa. pięciocentymetrowe kawałki, wydaje mi się, że to będzie coś takiego. Odkładam na talerzyk, bo zaraz będziemy oprószać to przyprawami. Was od razu zapraszam do dołączenia do naszej grupy, do zaobserwowania nas na Instagramie. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Kurczak pokrojony zrzuciłam sobie na talerzyk, teraz musimy go przyprawić. Na początek zaczniemy sobie od papryki ostrej. U nas dzisiaj tutaj mamy Karolinę, tutaj mamy suszone piri piri. Ja sobie dodam szczyptę tego piri piri. I teraz dodajemy pozostałe przyprawy. Łyżeczkę kurkumy. Zaraz to jeszcze wymieszamy. Na to idzie łyżeczka słodkiej papryki oraz pieprz i yy, sól do smaku. Mamy paprykę, szczypta pieprzu. Jestem ciekawa w ogóle, jak ten kurczak usmaży się w Lidlomixie. Czy będzie właśnie taki usmażony, czy taki niefajnie zrobiony. Trochę obawiam się, że on się zaczepi na nożach, no ale dajmy temu szansę. Dobra, i teraz to mieszamy i spotykamy się za chwilę przy misie. Zgodnie z krokiem dodaję dwadzieścia gramów oleju. Dokładnie tyle. Teraz wrzucam kurczaka. Następny krok, dodajemy przygotowaną łyżkę mąki. Musimy wymieszać szpatułką. Więc sobie dodaję tą mąkę. Jak widzicie, szkoda, że nie powiedzieli wcześniej. O wiele łatwiej by było to zrobić na talerzu, bo jednak te noże utrudniają. No cóż, jakoś tam wymieszałam. Przechodzimy do kolejnego kroku i w tym kroku będziemy to wszystko zapiekać. sto dwadzieścia stopni, dziesięć minut, obroty lewe jeden, czyli takie, które nie będą cięły. Nic nie ma informacji o miarce, więc miarka zostaje.
Gotowanie, w sensie ten krok dobiega końca. Ja sobie w międzyczasie zerknęłam tam górą yy, i widziałam, że ten kurczak się obraca, bo bałam się, że on właśnie zaczepi się na naszych nożach i będzie stał w miejscu. Ale nie, może to jest kwestia tego, że jednak mieliśmy stosunkowo duże kawałki. Zobaczmy, jak to wygląda. Przekładamy do innego naczynia. Otwieram. Ja! Widzicie to? Właśnie tak mnie naszło przemyślenie. Ostatnio przeglądałam przepisy i widziałam taki przepis na szarpanego kurczaka. A w sumie my już teraz mamy szarpanego kurczaka. Nie wiem, jak autor tego przepisu zrobił to zdjęcie, które jest jakby na miniaturce, ale jak widzicie tutaj, to jest jeden z większych kawałków kurczaka, a reszta to jest taka szarpaninka. Jednak trochę nam się tutaj przyczepiło do noża i to, co się przyczepiło, to chyba ocalało jako kawałki, a reszta to miazga. No ale nic, zrobimy ten przepis. Trudno, z takim kurczakiem, jakim jest, nie w kawałkach, a szarpanym. Oczekiwania? Rzeczywistość. To nawet nie leżało obok siebie. Dobra, kontynuujemy przepis. Dodajemy cebulę. Nie ma nic o tym, żeby myć garnek, więc ja po prostu tego garnka nie myję. Nie myję. Przepołowię sobie cebulę, dodaję. Pozostały olej. I teraz siekamy, rozdrabniamy cebulę. pięć sekund, obroty sześć. Oczywiście prawe. Nie wiem dlaczego, ale chcę wierzyć, że ta cebula się rozdrobniła. Mam pewne obawy, że jednak się nie rozdrobniła. No słuchajcie, na razie to mamy festiwal nieudania. Nic, zgarnę tą cebulę i po prostu podkręcę obroty na y, osiem. Myślę, że wtedy ona się rozdrobni. Także zmieniam prędkość z siedem na osiem i startuję dalej pięć sekund. Zobaczmy, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. No o, jest coś tam lepiej, ciężko zobaczyć, bo jest tutaj żółto. Zgarniam ze ścianek na dno. Następnie smażymy tą cebulę. Także zamykam. Przypiekamy sto dwadzieścia stopni, dwie minuty. Przypiekanie jest zakończone. Pieczarki myjemy, dokładnie osuszamy, kroimy w ćwiartki, dodajemy łyżkę masła. No coś tam się wydarzyło, także kroimy teraz pieczarki. Z racji, że ja mam dzisiaj pieczarki mini, pokroję je tylko na pół, nie będę kroiła ich na ćwiartki, bo jak wiecie, pieczarki później zdecydowanie nam się zmniejszą, także zgubimy je w tym miszmaszu drobiowym. Kroję i wrzucamy do pojemnika. Wrzucam pieczarki, dodaję masło.
Ponownie pokrywa i będziemy wszystko przypiekać. sto dwadzieścia stopni, obroty lewe jeden, cztery minuty. Krok zakończony. Wkładamy z powrotem mięso, wlewamy bulion. Otwieram. Coś się wydarzyło, ale myślę, że teraz jakby najważniejszy krok. Dodaję mięsną maść i zalewam bulionem. Po raz kolejny gotujemy, jeszcze później pewnie ze śmietaną będziemy gotować, bo ta śmietana nam została. sto stopni, dziesięć minut, obroty lewe, jeden. Krok zakończony. Dodajemy łyżkę koperku oraz ała, śmietanę. No coś tam na ten moment nam się zrobiło bardziej taki sosik z mięsem, także dodaję śmietankę. U nas dzisiaj trzydziestka warto dodać i koperek. Ja korzystam z koperku mrożonego. Jak widzicie, on super się sprawdza właśnie w takich daniach. I cóż, pewnie gotujemy. Oczywiście sto stopni, dwie minuty i klasycznie jak już dzisiaj cały czas obroty lewe. Chyba już ostatnie gotowanie zakończone, tak, nawet nie mamy żadnej instrukcji. Tak się prezentuje nasze danie. Cóż, przekładamy na talerz i spotykamy się za chwilę z gotowym, skończonym daniem. Tak się prezentuje gotowy, skończony kurczak z pieczarkami. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Tak się prezentuje, raczej się nie prezentuje. Jak wybieraliśmy sobie ten przepis do nagrywania, to widzieliśmy takie zdjęcie i takiego czegoś oczekiwaliśmy. Jak widzicie, tutaj jest kurczak, wydaje mi się, że w plastrach. No i teraz oczekiwania versus rzeczywistość. Totalna, totalna papka. Ja mam tylko nadzieję, że to obroni się smakiem. Nawet nie wiem, przygotowałem sobie łyżkę, widelec, ale wydaje mi się, że chyba łyżka, no bo co tutaj możemy zrobić? Pieczarki w całości, kurczak rozdrobniony, taki szarpany kurczak się zrobił. Sosu mnóstwo, no nic, smacznego. Powiem wam, że spróbowałem sobie tego kurczaka. No i tak, <clears throat> kurczak jest... Ogólnie mam problem z tym daniem. Jeśli chodzi o samą strukturę, jest po prostu fatalna. Ja bym to wyrzucił po prostu do śmietnika i zapomniał o tym daniu. Jeszcze jak później zobaczyłem, że kolejne dziesięć minut trzeba to gotować, gdzie po pierwszych dziesięciu już z tego kurczaka niewiele zostało, no to efekt macie taki jak na e, załączonym obrazku. Na sto procent nie jest to przepis taki jak na obrazku, więc nie sugerujcie się tym w ogóle. Według mnie ocena z naszej strony bardzo niska.
Teraz jeśli chodzi o smak. Szczerze, zwykły kurczak w sosie z kurkumy i tyle. Niczym to się nie wyróżnia. Delikatna ta ostrość gdzieś się przebija, kurkuma mocno wyczuwalna. Jeśli chodzi o samego kurczaka, miękki, ale ciężko, żeby nie był miękki, jak tutaj niewiele z tego kurczaka jest. Pieczarki ugotowane jak najbardziej, danie jako całość moim zdaniem absolutnie nie warta robienia. Szczerze, nie mam pojęcia, jak to można uratować. Być może kurczaka usmażyć sobie na patelni w kawałkach i dopiero oddzielnie zrobić ten sosik i to wtedy zalać. Nie mam zielonego pojęcia. Tak się, jak widzicie, nie wszystkie potrawy wychodzą. Ten przepis jest moim zdaniem skopiowany z jakiejś innej platformy i ktoś po prostu to wrzucił na pałę, nawet nie robiąc tego, nie, nie, nie próbując zrobić tego w Lidlomixie. dwadzieścia minut gotowania kurczaka, no to nie mogło się po prostu udać, żeby ten kurczak się nie rozpadł. Na jak wielkie kawałki byście go nie pokroili. Szczerze, z mojej strony nie warto. U nas nota bardzo, bardzo niska, na pewno nie dodam tego przepisu do ulubionych. Dajcie znać, czy wy robiliście, czy wam się udało, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!